Wiem, kiedy się zaczęła historia nicku Sagi. Słu- Jeszcze go zabiję, żeby mi tu nie podszedł i mnie nie hitnął. Mm. Dobra. Widzowie, historia nicku Sagi zaczęła się bardzo dawno temu. To może nawet był dwa tysiące siedemnasty, coś takiego. Był wtedy... Dziękuję za donata, wyłączę donaty na tą okazję, dziękuję. Dziękuję, dziękuję za tą piąteczkę, <laughs> dziękuję za miłe słowa.
Wiktoria wpłacił pięć złotych. Siemano, wbilam jeden raz na tego live i tak patrzę, jesteś mega przystojna, haha, wiec lapta pięć za piękny uśmiech i mordkę.
Dziękuję. Dziękuję. Wyłączę na chwilę donaty. Um, Okej. Już. Zaczynamy historię. Historia nicku Sagi zaczęła się parę lat temu, może pięć lat temu, coś takiego. Nie wiem dokładnie, który to był rok, ale był wtedy taki youtuber jak Alpha Centauri. Też nagrywał z Minecrafta, mało subów miał, ale lubiłem oglądać, fajne filmy. Miał takie mega amatorskie, ale całkiem spoko. I Alpha Centauri to była naz- to jest, to jest nazwa gwiazdy. Tam na niebie gdzieś po prostu, nie? E, daleko od nas. Em, ja też kiedyś mega interesowałem się wszechświatem, tymi, wiecie, planetami, galaktykami, tym wszystkim. No i stwierdziłem, że też sobie wymyślę nick od jakiejś gwiazdy. Wymyśliłem od tej podobnej do tej Alfy Centauri. Ja wymyśliłem sobie nick Proxima Centauri. Miałem przez jakiś okres nick Proxima Centauri. Za długi, jakiś taki niefajny. Jakbym przy nim został, to pewnie teraz nie byłbym Sagi, tylko byłbym Proxu, bo tak by się pewnie skrócił ten nick. Um, na czym ja stanąłem? No, byłem Proxima Centauri, ale no jak mówię, ten nick był jakiś słaby, za długi, więc stwierdziłem, że trzeba go zmienić. I teraz uwaga, my żyjemy w Drodze Mlecznej, to jest nasza galaktyka. I w Drodze Mlecznej jest, yy, na środku, w centrum naszej galaktyki jest czarna dziura, która nazywa się Sagittarius A. I wziąłem ten po prostu nick od czarnej dziury. Wziąłem Sagittarius A, nazywałem się Sagittarius chyba podłoga w Minecrafcie, grałem tak. Ale to wiesz, był taki nick, jak mnie mieli Sagittarius nazywać, więc zmieniłem go trochę na polskie, stworzyłem jakby imię z tego, które brzmiało Sagittariusz. Nazywali mnie Sanitariuszem, ale dobra, byłem Sagittariuszem. Sagittariusz byłem przez bardzo długi okres czasu, aż nie zacząłem robić YouTube'a, bo jak zacząłem robić YouTube'a, to Sagittariusz wydawało mi się za długie, on mnie walnie, dobra. Sagittariusz wydawało mi się za długie, więc skróciłem ten nick. Po